Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CASEHUG, dzisiaj mamy 4K. No i co? Ostatnia skrzynka z Loud Entry Eventu, także To Victory. Zanim przejdziemy, standardowo plusik, wpisujemy kodzik ASAX, wtedy macie plus 20% na doładowanie i jeden bonusowy powitalny dolar. Możecie płacić kartą, skinami, gift cardy, krypto, Blik, Trustly i Skrill. Darmowe case'y, Discordowa, Steamowska skrzynka, bonus case'y, no i wood case, pierwsza levelowa skrzynka za darmo, co 24 godziny do odebrania. Także lecimy. To Victory. Pandory, Gamma Doppler, Butterfly, Skeleton, Fade, Vice, Slingshoty, Fade, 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 Crimson, Be the Monster, Marble, Overprint. I tutaj lecimy normalnymi skrzynkami. Nie lecimy na Jokerze, bo no praktycznie jednym strzałem byśmy się wyczyścili, także lecimy tak. I bitwa też będzie z normalnych. Nie będzie z tych na buście. Royal. Be the Monster. No okej, mogło lepiej dać. O, 311, dobrze. 180. 221. Ale idziemy coraz bardziej w dół. Royal, dawaj kosę. Marble. Okej. Royal kolejny. Be the Monster. Spoko. Kolejny Royal. No i no Magic. Także coś tam wróciliśmy do góry. Ale wiadomo. Szczęście za długo nie może trwać. Także co? Lecimy na Case Battle.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free
To Victory 50. No musimy załączyć Borrow.
Trzech. Standard, let's go. I lecimy. I oby mi siadło, proszę. No, real nope. Mhm. Żeby tak mi nie leciało, to by było spoko. No, coraz bardziej się przekonuję, że chyba Underdoga lepiej było. Dobra. Może coś dobrego. Be the Monster. Dobra. Chyba Underdog był dobry. No, Survival. Royal. Okej, Marble. Royal Nope. Ten Be the Monster to chyba najgorszy drop z tych w Royalu. Troll dostał. Nie wiem, tak w miarę. W miarę jest dobrze. Tam dobre dwie stówy różnicy. No teraz to mniej. Łazimówka. Także powoli tak zbliżamy się coraz bardziej do tego nope'a. No oby mi sypło. No, Royal nie polecił.
Tutaj by najlepiej zrobił drop z ten. Ten najlepszy drop z Royala. No Be the Monster, okej. <clears throat> Green Energy. No tak powoli do niego podjeżdżamy. Royal kolejny, nie no, to jest żart, ile on dostaje Royali. Kolejny Royal, tak, jasne. Brightwater. Royal Troll. No sypniesz mi tego Royala w końcu? Z łaski? Dobra, ostatnie 10 skrzynek. Proszę, sypnij. No, kolejny Royal Troll. Jasne. Vice jeszcze. O, no to już GG. Kolejny Royal. Dziękuję. Na dobite. No. Nie no, git. Super. Underdog by wygrał. No mogę tego Undera zagrać. Żałuję teraz.
No i GG. Dobra. 10 koła wygrał bot. Także co? To było tyle. Dzięki za oglądanie. No i co? Wbijajcie, grajcie, wygrywacie z kodzikiem ASAX. Na razie.